Siemanko, dzisiaj filmik na TikToka i powiem tak, ta nowa FIFA jest jakaś X D, ponieważ e, mój zawodnik Lisandro Martinez, chwila, widzowie, patrzcie na to, Loris wyjmuje, nie? Mam, mam tam e, ten, Lorisa na bramkę i nagle Martinez, bo ja chciałem podać górą, no co robi? Kładzie się i gra zaliczyła to jako faul i dostałem czerwoną. Takie coś, nie no. I <laughs> naprawdę jest świetne w zasady piłkarskie. I powiedzcie, czy tu był faul. Jak on, on się potknął. U mnie Haaland był wiele razy faulowany. Jakoś faulu nie było. To ja naprawdę nie wiem. Nie wiem naprawdę, o co chodzi z tą Fifą. Ach, kurde. Jej nie przestanie ludzi zaskakiwać. Naprawdę. Jak ktoś się pyta, to tak wygląda mój skład.